Cześć wszystkim, tutaj Pilar z ekipy Giernizon.pl. Wyszliśmy ostatnio z taką inicjatywą, by zrobić coś poza schematem tych piątkowych podsumowań, zapowiedzi, recenzji, gameplayów i innych tego typu rzeczy. I z okazji tego, że mamy dzisiaj Dzień Chłopaka, zrobiliśmy sobie taki mały cykl, mały ranking, w którym przypominamy swoje ulubione postacie męskie, które kiedykolwiek pojawiły się w grach i opowiadamy o nich, dlaczego są one naszym faworytem, dlaczego tak bardzo nam się spodobały i przypadły nam do gustu. To chyba znaczy to samo. Nieważne. Niemalże każda osoba z naszej ekipy przekaże wam swoje rozmyślania na ten temat. Nawet pojawi się Darian, który do tej pory był tak naprawdę tylko newsmanem, a razem ze mną zakładał tę stronę i po raz pierwszy będziecie mogli tak naprawdę usłyszeć jego głos, także przygotujcie sobie bieliznę na zmianę. No i co? No chyba to będzie wszystko, więc zaczynamy.
Hello, tu wasz kochany Radek. Wiem, że już nie możecie się doczekać, więc bez zbędnego bełkotu zaczynam. Po pewnym czasie stwierdziłem, uznałem, zweryfikowałem, że moją taką najbardziej fajnuchną postacią jest chyba Ezio Auditore da Firenze, bohater Assassin's Creed 2 Brotherhooda. Głównie z tego względu, że ubóstwiam tę serię, jej historię i ogółem wszystko, co jest w niej zawarte. Poza tym jego szata, wysuwane sztyleciki, są naprawdę koksiaste i wzbudzają u mnie niezłe ciary. Dialogi z jego udziałem czasami klimatyczne, czasami jajcarskie, też są subcio. Nawet czasami miałem takie myśli, o kurde, ja chcę być asasynem, latać po mieście, rozpierdzielać wszystkich wokół. No, niestety, dość głupie, ale ja nic nie poradzę, mam schizy jakie mam i po prostu trudno. Kłaniam się nisko, bye bye.
Jeżeli chodzi o mnie, będę dosyć na bieżąco. Nie będę przywoływał tutaj jakichś przykładów ze średniowiecza, jakichś Mariów czy innych bohaterów sprzed naprawdę długiego czasu zardzewiałych. Nie, tylko pójdę wraz z rozwojem technologii i jako swojego ulubionego męskiego bohatera gier przywołam, przypomnę, wybiorę Adama Jensena z gry Deus Ex Human Revolution. Jest to dosyć niesprawiedliwa ocena, bo gry jeszcze nie przeszedłem i jestem w jakiejś, zostało mi jakieś 25% może, ale już teraz mogę powiedzieć, że zrobił on na mnie największe wrażenie, jeżeli chodzi o ostatnie gry, jakie wyszły w ciągu, no nie wiem, powiedzmy 2 lat. Szczególnie bardzo charakterystyczny dla niego jest ten głos, taki niski i poważny, niemalże jak mój. I żart, który zawsze lubię opowiadać, bardzo śmieszny, który mówi, że głos Vina Diesela jest tak niski, że można nim sobie golić nogi czy coś takiego, to teraz mogę powiedzieć, że Adam Jensen taki głos jak Vin Diesel pewnie miał w podstawówce. No ale nie tylko głos się rozchodzi, te lakoniczne wypowiedzi, takie bardzo proste, ale budzące respekt i ta jego nieprzerwana chęć do odnalezienia jego lubej i ta niezłomność w dążeniu do tego, to naprawdę robi wrażenie i pokazuje, jak wielką motywacją może być stracenie kogoś bliskiego. I on nie jest też zadowolony z tego, że został, jak mówi polska wersja językowa, odrutowany, a mimo wszystko cały czas walczy i nie poddaje się. Więc z mojej strony to tyle. Mój ulubiony bohater męski, Adam Jensen.
Witam Was z tej strony Bigon. Z dzisiejszej okazji chciałbym Wam powiedzieć o dość starym bohaterze gier RPG, dokładniej serii Gothic. Chodzi o Bezimiennego. Przypodobał mi się, gdyż trafił do Górniczej Doliny jako zwykły skazaniec, okazało się, że jest on wybrańcem bogów i z ich pomocą wyswobodził wszystkich zza bariery. Na wzór starych RPGów możemy go wyszkolić w jakimkolwiek kierunku zapragniemy. Jest wielofunkcyjny. Parę razy próbuje on się przedstawić, ale zawsze ktoś mu przerywa. W drugiej części serii smoki mówią mu, że nie ma on jednak imienia. Pozostaje tajemnicą. W Górniczej Dolinie poznaje on przyjaciół, którzy towarzyszą mu przez całą przygodę. Jest to kolejno najemnik Gorn, mag ognia Milten, obłąkaniec Lestern i najlepszy jego przyjaciel złodziej Diego. W sumie występował w Gothicu, Gothicu dwójce z dodatkiem, Gothicu trójce z dodatkiem i Gothicu czwórce. Występuje też jego alter ego w Risenie po tej całej kłótni piranii z Joe Wood. To wszystko o nim, zapraszam do kolejnego bohatera.
Z tej strony Darian i postać, jaką wybrałem, to Kratos. Pierwszy raz zmierzyłem się z nim na PlayStation, zaczynając od ostatniej części. Muszę przyznać, że do jedynki i dwójki jakoś nigdy nie miałem odwagi się zabrać. Choć w tym momencie nadrabiam te zaległości i God of War Collection leży na moim biurku i czeka, aż je ogram. Najbardziej w Kratosie podoba mi się jego charakter, jest konkretny i nie odpuszcza. Czyli szczerze taki jak ja. Do tego jego styl niszczenia ludzi, moim zdaniem jest to poezja. Z bananem na twarzy rozerwałem wszystkich jego przeciwników. To chyba na tyle, elo.
Carl Casanova Johnson, chłopak wychował się w getcie. Chyba nie trzeba przypominać, jakiego koloru skóry jest ten koleżka, ponieważ wszyscy go znają z Grand Theft Auto San Andreas. Carl jest średniego wzrostu, czarnoskórym mężczyzną pochodzącym z miasta Los Santos w stanie San Andreas. Dlaczegoż to Casanova? Głównie dlatego, że specjalny mod umożliwiał zrobienie z Carla erotyczną maszynę.
Jednak zanim dojdzie do czegoś więcej z kobietą, musi się chłopak nieźle napracować. Może nie wydaje się to zbyt trudne zabrać kobietę na drinka, do pizzerii, a nawet i na tańce. Jednakże coś trzeba zrobić, aby głównym zajęciem jegomościa jest prowadzenie gangu wraz ze swoim bratem. Dzięki jego historii dowiadujemy się, jak żyli wtedy ludzie w Stanach, w gettach, pomiędzy gangami. Główny bohater przeżył tak wiele, że mógłby rozdzielić na niejedną osóbkę to, co przeżył.
No i na tym kończy się ten nasz mały ranking, mały prezent z okazji Dnia Chłopaka. Mam nadzieję, że będziecie chociaż trochę zadowoleni i nasze zestawienie, chociaż mało oryginalne, będzie mogło jakoś porównywać się z waszym, będzie podobne do waszego. Mamy nadzieję, że w przyszłości będziemy mieli więcej tematów, więcej okazji do robienia czegoś takiego. Tymczasem z tej strony Pilar z ekipy Giernizon.pl. Zapraszam Was właśnie na tę stronę, na nasz kanał YouTube'owy. Odwiedzajcie naszego Facebooka i Twittera. Na razie.